No, my już na spacerku, dzieciaki pomrowiaki, u nas już no prawilne lato praktycznie. O, brumbra. Prawilne lato, jest gorąco. Chyba z trzydzieści stopni. Są to kaczki.
またにひきや。
Jocza.
いつもいるな、このにひきな。
E?
前 もいたな。
So, so, so. これね、夫婦多分な。
かわいいちゃんやな。
多分夫婦だよ。
うん。
Jedna i to kaczka druga. A tutaj jest takie piękne drzewo, co ja nie wiem, co to jest. Białe, małe kwiatki. Chuj go wie, jest śliczny, ale chuj go wie, co to jest. To ja ci pokażę po mrowiku bardzo tak. O. I ty mnie powiedz, człowieku, co to jest? Bo nie mam mamusi jocionkowej, a mamusia jocionkowa oprócz, że zapierdziela siodo jak Master Blaster, to jeszcze zna się na wszystkich roślinkach. I ja jej tu potrzebię, bo ja chodzę i takie patrzę, to wygląda jak siso, ale to nie jest siso. O, więc potrzeba mi mamusi tutaj. Ale jest pięknie, jest dziko i właśnie dzisiaj porozmawiamy o japońskiej naturze. Japońska natura, to tutaj są zaklęte jokajki. O, właśnie to myślałam, że jest siso. O to, to, o to, to, o to. Ale to nie jest siso. Cześć, to znowu ja. Więc dzisiaj porozmawiamy sobie, ej, on wiecznie mnie nie umie myśleć. Więc dzisiaj porozmawiamy sobie o japońskiej naturze, bo japońska natura to jest właśnie to, czym jest tak naprawdę Japonia. Tutaj w japońskiej naturze nie tylko są yokai, ale są bogowie schowani, więc japońska natura, natura to jest coś innego, to jest taka dzikość. No, zresztą słyszycie, pipicianki pięknie pipają. To nie jest taka okiełznana, i właśnie mówiłam o tych kontrastach, taka okiełznana, ale nie okiełznana dzikość, którą kocham i w której jest pewna magia. Załóżmy, nie ma takiej magii w polskich lasach, w polskich lasach jest inna magia, jest taka, no, słowiańska, można powiedzieć. Tutaj jest zupełnie to inne i to, to jest właśnie jakby wręcz scalone z buddami, z shinto, z buddyzmem. Strasznie to trudno wytłumaczyć, ale nawet wystarczy popatrzeć na drzewa, jak są zbudowane i one są takie... One mówią. Jak dla mnie tutaj jakiś jest smok schowany, ale jego budowa, wszystko, te korzenie, to wszystko mówi tutaj. Pewno. No i co, chłopco?
No, dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
A co ja na?
Tak. Co robisz?
Długo toru.
A to filmik.
A to filmik. <laughs> I te?
A to filmik.
Tak, a to filmik.
A to filmik.
I tutaj mamy różne medziki. Tak.
Tylko ja nie wiem, czy to ja jestem tak, że najfajniejsze o natura, bo nie wiem, ludzie przyjeżdżają tutaj na Disneyland i Harajuku i takie inne pierdoły, ale to jest wszystko kandupy obić w porównaniu z rzeczką. Proszę Państwa, rzeczka. Polecam. A ciekawe, czy tam są kappy. A soko ni otamajakushi iru kana? Otamajakushi! Otamajakushi!
To jest śmietanka, ten welon jest długi. Jak ja mierzyłam welony, to patrzyłam, welony były od dwustu złotych w górę. Naprawdę ceny były kosmiczne.
To mokaczka. Co, Ewa fajne ma suknię?
I tak naprawdę ten welon jakościowo nie różni się w ogóle od tych welonów, które kosztowały parę.
To mokaczka Pearls? Pięknie. <laughs> Tak to jest, to mokaczka. Ale patrzcie, ja jak taki prawilny żul, taki jak... Ej, panie, szefunciu, zdróweczko. Mmm. Taki jak browar ta Pepsi. Jak browar. Panie, szefunciu, daj dwa złote. Muszę wam powiedzieć, że mam taki pomysł na zdjęcie. Na zdjęcie z beką. Typu kansajowa, o Boże, on mi kansajowa bicza, nie, Heian bicza. Ale ala, wiecie, yy, przykuc tokijski. O Jezu, tak zrobię to zdjęcie. Tak, Heian bicza, wiecie, rozkloszowa-, rozkloszowane, no rozkloszowane kimono i takie, o, idzie bambaryła, cześć! I takie rozkloszowane kimono. I ja taka kucująca w takim przykucu tokijskim. Ale Heian bicza. To będzie genialne, girl. Bo chcieliście zobaczyć, jak moje włosy wyglądają po suszeniu. Nie wiem, czy to będzie... Nie wiem, dlaczego w ogóle chcecie takie coś oglądać, ale... Proszę cię bardzo, dziecko pomrowicza. Nadal są niedosuszone. Ale ich się nigdy nie da dosuszyć tak maksymalnie. E, jakim joka jestem. Uuu. I nadal się ich e, nie da tak super rozczesać. Prawdziwa zjawa. Uuu, myła kurusy.
A ja będę jeść takie rzeczy dużo.
うん。
Anata wa ne choksetsu?
うん。めんどくさい。
Otoko. A, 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 これうちのラー油やん。
何？
うーん、あなたは辛い好きじゃない。返して。うちのラー油。へえ、zbrylamy się jakiniku. Dobra. No przyszły. Abe no mask, abe mask. Ale jak ja wyglądam, jak jebnięta mania z Poznania. Nie obrażając poznaniaków, ale... No girl. Nie, no to ja już wolę swoje te zwykłe jednorazowe. Dobrze, że my mamy za... Chyba pójdę na spacer z tą kaczką, jest taka ładna pogoda. A w ogóle najlepsze w tym nowym odcinku o kupeczce to jest piękna rzecz, bo większość z Was oglądała ten odcinek na sraczyku. Dobra robota, pomrowiki, tak trzeba. Dobra, to teraz ja zrobię jak prawdziwy Saćko Grażynusz haul yy, z japońskiego Lidla. <laughs> Dobra, to wam pokażę, jak wyglądają basic. No i to Mokaczka potwierdza, jak wyglądają basic zakupy w Japanezji. Więc mamy tutaj takenoko. Tak, takenoko, czyli po prostu takie, czyli bambus. Tutaj mamy takuan. Takuan to jest y, rzepa, daikon. Daikon marynowany i to pewnie wy znacie w sushi, a normalnie to się kroi i, do, i podaje jako przystawkę do różnych dań, na przykład ryb, mięs i tak dalej. O, to mokaczka się drze. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy toniu, czyli e, mleko sojowe. Okej, pamiętam. O, tu mamy moje ulubione. To są shijimi, czyli takie małe małże. Super z nich się robi dashi do miso i w ogóle w miso są eleganckie. To jest coś cudownego, bo to jest, słuchajcie, pokrojona bardzo drobno, pokrojony bardzo drobno imbir marynowany, który się właśnie tak jak tutaj na obrazku nakłada na yy, gohan, na ryż. Spróbujcie. Kupcie sobie imbir, pokrojcie go bardzo drobno i zalejcie rozcieńczonym trochę tym yy, sosem sojowym. Jeśli macie dashi, to po prostu rozcieńcie to z dashi. Girl, po prostu magic.
A tutaj mamy goby i ninjin, czyli marchewkę, gobu to gobu <laughs> i to ja będę wrzucać do y, ryżu i gotować razem ryż z tym i będzie bardzo pyszny, nie taki nudny biały. Mamy tutaj goma, goma, czyli sezam, zawsze się przyda. No, uczymy się słów katakuriko, czyli mąka ziemniaczana. Genmaicha, czyli e, herbata zielona z prażonym ryżem. Chyba tak to idzie. Kto kocha, kto nienawidzi. Natto. Kto uwielbia, kto nienawidzi. Natto to jest podstawa. Natto to jest życie. O, to co moja kuchnia się nie obejdzie. Hana katsuo, czyli katsuobushi. Katsuobushi, czyli płatki katsuo. Bonito? Bonito, bonito, bonito. O, tanie, zdrowe, dobre. Moyashi. Też do miso fajnie dodać. Takie zdrowe żarcie. I coś, co ja w ogóle się zesrałam. No jest już ramne. Będzie, no opijamy pomrowiki. To jest już, słuchajcie, trzecie lato. Trzecie czy czwarte? Nie, chyba trzecie. Trzecie lato razem. Trzeci obon będziemy spędzać razem, kochane pomrowiki. Takie rzeczy. Szykujemy się na obonowe historie już niedługo, bo przecież zobaczcie, już zaraz w y, sierpniu. A tutaj mamy ym, siriko, to chyba nie są sardynki, nie wiem jak są po polsku, ale z tego też się robi, proszę Państwa, tutaj dashi i dzisiaj będziemy robić z tego dashi. Znaczy ja będę robić, nie wiem czy będę nagrywać. Nagram, bo wy lubicie jak ja gotuję, no to nagram. O nie, rozłupał się, ale i tak zeżrę. No girl, syjka. Mm, mój ulubiony owoc. I coś, co musicie spróbować, każde mięso z tym smakuje jak po prostu heaven, I'm in heaven, tengoku. To jest raj, czyli e, sos, e, nie sos, tylko olej sezamowy z, na ostro, z e, papryczką, czyli ja nie wiem, po prostu jest to na ostro. Ale to jest takie dobre, że się po... Mm. Wiecie co, usmażcie sobie zwykłe mięso, kupcie, kupcie mięso, poproście, żeby wam pokroili na takie cienkie plastry, bo to ciężko kroić nożem w domu. Posmażcie po prostu na patelni, bez nic, tylko trochę oleju. I później kupcie sobie takie coś, myślę, że w jakichś orientalnych sklepach możecie to dostać, albo w jakichś japońskich.
Bo u nas jeszcze jest zamknięte, girl. Ale yy, słuchajcie, i yy, trochę w jedną miseczkę małą trochę sosu sojowego, albo w ogóle nic, albo tym po prostu. I to zry... O no Jezus, to jest takie banalne, a tak zajebiście dobre. No i mięso, mięso, to mięso wam nie będę pokazywać. Mm. I teraz to, a to jest niespodzianka i trochę wam poopowiadam o kulturze, bo takie, załóżmy listki, kto będzie zgadywał, kto wie już co to jest, kto odczytał kandzia. Takie listki to możecie zobaczyć w wielu sklepach i one są po coś, to nie są takie, bo one są w takiej dziale na kwiatki. Tak, a to kwiatki nie są. Zaraz wam pokażę, po co to jest, jak to się nazywa i do czego to służy w Japonii.
Okej, więc to są sakaki. To są y, święte liście, liście na ołtarz shinto.
Tak, to są specjalne boskie liście, boskie liście, które są używane w różnych obrzędach shintoistycznych. Ym, bardzo często możecie je zobaczyć w świątyniach shinto podczas jakichś ceremonii. Są używane, są też na ołtarzach i są też przy kamidana, czyli takich domowych ołtarzykach. No, daszek y, uciekł, bo jest gdzieś w kartonie którymś, ale nie wiem którym, no i girl. No i dobra, i jest, i jest elegancko moja kamidana, tylko trzeba daszek znaleźć i będzie luksus. I teraz jeszcze trzeba sobie kupić butsudan, ale bambaryła nie chce. A wiecie co to jest? To jest koniak. Koniak, czyli taka jakby galaretka na słono z mąki ziemniaczanej. Dobra, co wrzucimy? Takienko. Poszło. Wow! O nie! Wylło się. Takie rzeczy.